Witam na kanale Kowal z tej strony, a w dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować serię o niemieckim czołgu lekkim Panzer II. Ostatni odcinek zakończyliśmy na wersji C, tutaj małe C, później do tego przejdę, to wytłumaczę, która była całkiem niczego sobie, jak na czołg lekki uzbrojony w tylko 20 mm działko. A teraz skupimy się na paru następnych wersjach, zaczynając od wersji D. Tyle, że oczywiście zacząć trzeba od tego, że w połowie lat 30. XX wieku na całym świecie nastąpił bardzo szybki postęp w budowie czołgu. I jedną z dziedzin tego rozwoju, bardzo ważną, było opracowanie zawieszenia, które pozwoli na długą i bezawaryjną jazdę tych ciężkich pojazdów w przeróżnym terenie i warunkach. Wiele różnych eksperymentów z wieloma rozwiązaniami doprowadziło do opracowania oraz całkiem powszechnego zastosowania tzw. drążków skrętnych, chociaż nie było to oczywiście jedyne sensowne rozwiązanie układu zawieszenia w tamtym czasie. W każdym razie jedną z takich maszyn był właśnie czołg Panzer II w wersji D, który w momencie wejścia do produkcji seryjnej zaczynał z właśnie drążkami skrętnymi, ale przez różne niesnaski, które wam zaraz przedstawię, bardzo niedługo po rozpoczęciu produkcji masowej powrócił on do innego rozwiązania, także zapraszam do materiału. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest aplikacja FreeGE, w której za wykonywanie zadań możecie zgarnąć złote orły i wypłacać je na swoje konto w War Thunder. Link do niej razem z kodem zaproszeniowym znajdziecie w opisie filmiku, a teraz wracamy do tematu dzisiejszego odcinka. Zacznijmy może od tego, że pierwszą poważną modernizację czołgu Panzer II... Zacznijmy może od tego, że pierwszą poważną modernizacją czołgu Panzer II zajęła się firma MAN w połowie lipca 1936 roku. Pojazd ten został oznaczony jako Panzer II C, tutaj małe c, i miał zauważalne różnice w stosunku do czołgów pierwszej serii. O tym opowiadałem dokładniej w poprzednim odcinku o czołgu Panzer II, więc tutaj tylko krótkie przypomnienie. W wersji C zamiast zawieszenia takiego jak w Kleintraktorze zaprojektowano zupełnie nowe zawieszenie z 5 kołami jezdnymi na każdą stronę. No i to poprawione zawieszenie było lepsze od poprzedniego, co przekładało się na zwiększoną niezawodność oczywiście. No i z takim zawieszeniem masowa produkcja Panzer II w wersji C rozpoczęła się późnym latem 1937 roku. Tylko właśnie, tutaj akurat w komentarzu w poprzednim odcinku zwróciliście mi uwagę na coś, co chciałem przetoczyć dopiero w tym materiale, aby uniknąć pewnej konfuzji, jaką to może wywołać, ale bardzo dobrze, trafny komentarz jak najbardziej. Mianowicie pierwsza wersja czołgu Panzer II, czyli A1 do A3, B oraz C, o których mówiłem w poprzednim materiale, oznaczone były małymi literkami i były to serie testowe opracowane w celu przetestowania nowych elementów konstrukcyjnych. Dlatego też do oznaczenia pierwszej wersji ustandaryzowanej do masowej naprawdę tutaj produkcji użyto dużej litery A, czyli Panzer II w wersji A. Wersja małe c od wersji dużego A różniła się niewiele, mianowicie wprowadzono dosłownie niewielkie zmiany wewnętrzne, bo zamontowano nową skrzynię biegów, pompa paliwa, filtr oleju i chłodnica zmieniły miejsce, w których były montowane. Oprócz tego układ elektryczny czołgu został wygłuszony, aby nie zakłócał transmisji radiowej.
Oprócz tego główną różnicą wizualną było wprowadzenie nowego wizjera kierowcy czołgu. Czyli Panzer II w wersji duże A było tak naprawdę delikatnie ulepszonym, minimalnie ulepszonym Panzer II w wersji małe C. I teraz tak, w wersji między dużym A a dużym B nie było praktycznie żadnych ważnych zmian. Mianowicie w projekcie czołgu Panzer III powstały spore obsuwy, co uniemożliwiało jego masową produkcję i aby wypełnić tą lukę, zamówiono więcej czołgów Panzer II, ale oczywiście z paroma tam drobnymi zmianami, takimi jak pionowe deflektory pocisków przyspawane po boku nadbudówki przed wizjerami i takie tam dosłownie no mniejsze pierdółki. W trakcie produkcji do kadłuba dodano pręty wzmacniające, a wewnątrz przedziału silnikowego dospawano kątowniki celem wzmocnienia konstrukcji kadłuba. I w sumie to tyle, tylko tym różniła się wersja dużego B od dużego A. I dosłownie no to samo stało się w przypadku czołgu Panzer II wersji duże C. Został on zamówiony, aby fabryki nie stały i nie czekały na dokończenie projektu Panzer trójki oraz czwórki, no coś trzeba było produkować. No i tak też się stało. Jedyną widoczną różnicą między wersją duże B od dużego C jest nowy typ ulepszonego portu obserwacyjnego i tyle. Także z zewnątrz, oprócz tych dosłownie małych zmian, tych jakichś tam deflektorów tu gdzieś dospawanych, tu troszeczkę innego portu obserwacyjnego, wersja małe C od wersji dużego C różniła się naprawdę nieznacznie. Tam w środku wzmocniony kadłub, konstrukcja kadłuba, tam skrzynia biegów wymieniona na inną i dosłownie tyle. I dlatego też w poprzednim odcinku zagrałem wersją duże C w grze War Thunder, co mogłem lepiej zaznaczyć i wina leży w 100% po mojej stronie za wprowadzenie was w konfuzję. W każdym razie zostawiłem sobie wersję duże A, B oraz C do tego odcinka, ponieważ uznałem, że będzie to dobry wstęp do tego, co się stało z czołgiem Panzer II w wersji D oraz E. No i bez zbędnego, skoro już znacie różnicę między literkami dużymi i małymi w oznaczeniach czołgu Panzer II, przejdziemy teraz w końcu do wersji D, dużego D oczywiście tutaj. A zaczniemy tutaj od tego, że zawieszenie na resorach piórowych w czołgach Panzer II, oznaczonych małymi literkami, jak i wersjach od dużego A do C, miało ograniczoną żywotność wynoszącą od 1500 do 2500 km, zanim wymagało kompletnej wymiany. Oczywiście awarie zdarzały się cały czas, ale resurs samego zawieszenia był określony właśnie w tym przedziale. No i tutaj według Heinricha Kniepkampa ulepszone zawieszenie rozwiązało tylko część problemu. Ponadto uważał on, że resory piórowe są, jeśli nie przyszłością, to na pewno technologią daleką od postępu, tak? Tutaj trzeba było radykalnych zmian według niego. No nikt nie wiedział, jak sprawdzi się nowe zawieszenie, więc Kniepkamp postanowił grać tutaj bezpiecznie. Jako alternatywę wybrał zawieszenie na drążkach skrętnych, to samo, które sprawdziło się w szwedzkim czołgu Landsverk L60, który w pewien sposób jest powiązany właśnie z konstrukcją czołgu Panzer II, ale historia samego L60 tutaj, no zajmę się tym w materiale poświęconym właśnie szwedzkim maszynom. Zresztą no o L60 też zwróciliście mi uwagę w komentarzach, bardzo mnie to cieszy, że nic wam nie umknie. Wracając do tematu, samo L60 szwedzkie no, było czołgiem szwedzkim, ale jego zawieszenie miało tak naprawdę niemieckie korzenie. Zostało ono zaprojektowane w Porsche pod kierownictwem inżyniera Karla Rabe.
I sam szwedzki Landsverk podlegał niemieckiej firmie, której nazwę postaram się wymówić. Gute Hoffnung Schutte Aktienverein für Bergbau und Hüttenbetrieb. W skrócie GHH, <laughs> no po prostu. A ona z kolei była bezpośrednio związana z niemieckim MAN-em. No i decyzja o zaprojektowaniu nowego podwozia zapadła 27 stycznia 1937 roku, a kontrakt na to otrzymała firma MAN. Jednak no nie tylko zawieszenie uległo zmianie, szósty Departament Dyrekcji Uzbrojenia zażądał przerobienia podwozia, ponieważ układ wewnętrzny był oceniony jako daleki od dobrego, a wręcz mówiono o nim, że jest po prostu nieefektowny. Tak więc wstępnie silnik i skrzynia biegów zostały przesunięte jeszcze dalej w prawo, dzięki czemu stanowisko kierowcy i radiooperatora były bardziej przestronne, ale za to przedni prawy narożnik czołgu był po prostu pusty. Tak więc nowym pomysłem było umieszczenie radiooperatora po prawej stronie kierowcy z silnikiem pośrodku komory, no tutaj silnika, i padło tutaj na silnik Maybacha o pojemności 6,5 litra, ośmiocylindrówkę V, która miała być połączona z siedmiobiegową skrzynią biegów tej samej firmy. I tutaj Krupp także próbował dostać się do tego projektu, bo jego inżynierowie opracowali nowy wariant LASA 100, czyli tam powiedzmy tego, co się stało tą Panzer II, z silnikiem chłodzonym powietrzem o mocy 130 koni mechanicznych. Nie wiemy jednak dzisiaj, jak daleko posunęły się prace nad tym pojazdem, bo o tym pojeździe od Kruppa naprawdę niewiele wiadomo. W każdym razie MAN również pracował nad swoim prototypem, a jego konstrukcja wyraźnie wskazuje na ścisłą współpracę tutaj z Kniepkampem, ponieważ w tym czasie inżynier ten promował pomysły, które wdrożył w swoich pojazdach półgąsienicowych. Znaczy, no nie jego stricte, ale no. Tutaj chodzi o układ jezdny z kołami o dużej średnicy, gumowymi obręczami i ogniwami gąsienic ze smarowanymi przegubami i gumowymi podkładkami. Ten układ jezdny w połączeniu z zawieszeniem na drążkach skrętnych i półautomatyczną skrzynią biegów Maybach SRG znacznie poprawiał mobilność pojazdu. I jak widać po zdjęciu prototypu kadłuba, tutaj od Mana, właśnie takie rozwiązania zostały zastosowane. I aby zwolnić miejsce dla dwóch członków załogi z przodu, nowa skrzynia biegów została sprzężona z silnikiem i połączona z głównym sprzęgłem za pomocą długiego wału. I tutaj kierowca i radiooperator siedzieli bardzo wygodnie w swoich fotelach z przodu. Zamiast silnika w kształcie litery V w pojeździe o znaczeniu LAS 138 zastosowano rzędowy silnik Maybach HL62TR, tutaj o mocy 140 koni. No ogólnie no taki sam jak w Panzer II wersji małe C. Tyle, że no niestety nie zachowały się żadne raporty z prób podwozia LAS 138. Jest jednak oczywiste, że coś poszło nie tak. Kniepkamp nie odrzucił pomysłu zastosowania podwozia przypominającego no tak naprawdę jego rozwiązania do pojazdów półgąsienicowych, ale sam pojazd zaczął się znacząco zmieniać. Tej ogniwa gąsienic z gumowymi bandażami prawdopodobnie okazały się równie dobre jak w przyszłej tym Panzer I wersji C, o którym mam zresztą cały osobny odcinek, bo był to najszybszy niemiecki czołg II wojny światowej. W każdym razie no w przypadku tego podwozia większa masa w porównaniu do pojazdów półgąsienicowych doprowadziła do ich szybkiego zużywania się przy dużych prędkościach. Tak samo pomysł smarowania przegubów tutaj gąsienic został również odrzucony. Zamiast tego opracowano w pełni metalowe gąsienice o szerokości 300 mm i rozstawie 100 mm.
Czyli tak naprawdę no bardzo już podobne do tych stosowanych w czołgu Panzer III. No i w podwoziu nowego czołgu wprowadzono również inne zmiany. Ponieważ zmienił się przedział kierowcy, zmieniono również konfigurację przedniej płyty. Tutaj skomplikowany, zakrzywiony przód został usunięty i zastąpiony płaskimi płytami i liczba włazów dostępowych została zwiększona do 2 od przodu, tam nad skrzynią biegów, a same włazy były teraz podzielone na dwie części. No tutaj w sytuacji awaryjnej, tak jak w poprzedniej wersjach, można było ich użyć do opuszczenia maszyny, tylko no przypominam, no nie można było powiedzieć, że było to wygodne, ale dla radiooperatora łatwiej było wyjść w ten sposób, niż jak w poprzedniej wersji przecisnąć się przez komorę silnika. Tak więc tak ogólnie rzecz biorąc, no to szósty departament przychylnie patrzył na właśnie LAS-a 138, w szczególności tutaj major Olbrich nazwał projekt LAS-a 100 słabym na spotkaniu 18 sierpnia 1937 roku i oczekiwał, że wspólny wysiłek Mana i Kniepkampa po prostu będzie od LAS-a 100 lepszy. Jednak oczywiście oczekiwania i rzeczywistość to dwie różne bajki. Jest tutaj parę rzeczy do pokrycia. Po pierwsze, Panzer II w wersji małe C oraz późniejsze wersje od dużego A do dużego C były po prostu dobrymi czołgami. No, ich zawieszenie było niezawodne, a charakterystyka pasowała do niemieckiego systemu uzbrojenia, przynajmniej w tamtym czasie. Więc tak naprawdę, skoro już je produkowali, to niekoniecznie trzeba było je zamieniać na pojazd, który będzie odrobinę lepszy. Po drugie, prace nad LAS-em 138 były mocno spóźnione. Prawdopodobnie to mimo wszystko jako minus jest ogólnie, że były spóźnione, ale jako plus było to w pewien sposób zaletą, ponieważ dzięki temu przedni pancerz czołgu został pogrubiony do 30 mm, a przypominam, poprzednie wersje Panzer II miały 14,5 mm. Czy tam w niektórych miejscach 20 ogólnie, no ale no nie był to gruby, to był pancerz kuloodporny. No i po trzecie, prace nie szły tak gładko, jak się wydawało. Nie może być innego wytłumaczenia dla faktu, że dyrekcja uzbrojenia zatwierdziła rozwój nowego czołgu indeksowanego VK 9.01, czyli w rozwinięciu pojazd gąsienicowy klasa 9 ton pierwszy prototyp. No i to się stało 18 czerwca 1938 roku, w samym środku rozwoju nowego czołgu LAS 138. No i tutaj MAN był odpowiedzialny za podwozie, a wieża i platforma wieży miały zostać zbudowane w Daimler-Benz. No i tutaj powody takiego obrotu spraw są w miarę oczywiste. LAS 138 okazał się o 2 tony cięższy od Panzer II, tutaj wersji duże A do duże C. No i biorąc pod uwagę te same tak naprawdę jego wymiary, trzeba zwrócić uwagę, no miał grubszy pancerz, ale tylko w przedniej części kadłuba i platformy wieży. Jeżeli chodzi o wieżyczkę, to była taka sama jak w innych Panzer dwójkach, z pancerzem o grubości zaledwie 14,5 mm. Tak więc tutaj no po zastosowaniu dodatkowego opancerzenia i tam innych ulepszeń, masa LAS-a 138 wzrosła do 9,5 tony, przez co nie miał on już żadnej rezerwy na inne ulepszenia, jeżeli chodzi o masę do tego zawieszenia. Innymi słowy, tak konkludując to, poza wyższą prędkością maksymalną przy tym samym silniku, czołg nie miał żadnych zalet w porównaniu z, w cudzysłowie, gorszym LAS-em 100, czyli Panzer dwójką tam załóżmy w wersji A, B i C. Tyle no, że rozpoczęcie prac nad nowym tym VK901, to jest osobny pojazd, to nie jest to LAS 138, No to właśnie nie oznaczało rezygnacji z projektu tego LAS-a 138 i w październiku 1938 roku przedstawicielom dyrekcji uzbrojenia, tutaj w tym Kniepkampowi, pokazano podwozia o numerach V8 i V11. I były to prototypy eksperymentalne, które później oznaczono jako Panzer II wersja D oraz właśnie wersja E. I tutaj było dość ciekawie, mianowicie wersja E miała układ jezdny, który realizował wcześniej wspomniane pomysły Kniepkampa, ale bez gumowych podkładek na ogniwach gąsienic. Za to wersja D miała radykalnie inne zawieszenie niż to zastosowane w pierwotnej koncepcji, ponieważ koła napędowe i koła zębate były w pełni metalowe, a łączniki gąsienic były zupełnie inne niż to, co wcześniej było zakładane. I tutaj po krótkich testach Niemcy postanowili podjąć się produkcji tych maszyn. Nowa partia pojazdów otrzymała oznaczenie 8 seria LAS 138, a czołgi Panzer II w wersji D miały być zbudowane zgodnie z kontraktem numer 600 034, w którym otrzymały numery seryjne od 27001 do 27085. No i pierwsze czołgi zostały zmontowane w październiku 1938 roku, ale tak naprawdę masowa produkcja rozpoczęła się później, na początku 1939. I ostateczna liczba zbudowanych czołgów była znacznie mniejsza niż początkowo planowano, bo do kwietnia 1939 roku zbudowano tylko 43 czołgi, po czym produkcja została po prostu wstrzymana. Za to los wersji E był jeszcze gorszy, bo tutaj według raportu z marca 1939 roku czołgi zbudowane zgodnie z kontraktem 600 030 były pod koniec miesiąca w stanie prawie kompletnego podwozia, aczkolwiek pojawiały się problemy z ogniwami gąsienic i innymi elementami maszyny. I przez to tylko 7 czołgów Panzer II w wersji E było gotowych w kwietniu 1939 roku, ale przypominam, tylko jako podwozia, a nie to pełnoprawne już zdolne do boju czołgi. No i w tym czasie dyrekcja uzbrojenia zdała sobie sprawę, że LAS 138 z działem kalibru 20 mm nie jest już po prostu potrzebny. I przez to ani jeden Panzer II w wersji E nie został zmontowany zgodnie z pierwotnymi założeniami. Numery seryjne tych nieukończonych pojazdów zamknęły się w zakresie od 27801 do 27808. No i tym sposobem zbudowane maszyny nigdy nie trafiły do regularnych dywizji czołgów Wehrmachtu. Wysłano je za to do jednostek specjalnych, tak zwanych batalionów czołgów transportowanych ciężarówkami. No i z kolei te bataliony zostały włączone do lekkich dywizji, które miały być wysoce mobilne. Ale żeby było ciekawiej, w tych batalionach znalazły się nie tylko Panzer II w wersji D, ale także wszystkie wcześniejsze modyfikacje aż do wersji małego A1. Ale to nic dziwnego, bo Niemcy wysłali do tych jednostek wiele niestandardowych pojazdów, przynajmniej dla Niemców, w tym na przykład czechosłowackie lekkie czołgi wzór 35 oraz 38. I czołgi te przewożono ciężarówkami Faun 900, które mogły przewozić, jak nazwa prawie że dobrze sugeruje, no tutaj 9 ton. I co ciekawe, jeden czołg spoczywał na pace takiej ciężarówki, a drugi był ciągnięty na holu, tutaj zresztą widzicie na zdjęciu. Wiemy też, że Panzer II w wersji D wchodził w skład 66. Batalionu, który należał do drugiej Dywizji Lekkiej, a także 67. Batalionu, który z kolei był w trzeciej Dywizji Lekkiej. Przewijają się tutaj także informacje o czołgach tego typu w 33. Batalionie, który wchodził w skład 4. Dywizji Lekkiej.
I czołgi te były używane w ten sposób podczas kampanii polskiej we wrześniu 1939 roku. Mamy tutaj fajne zdjęcie, bo wiemy, że co najmniej jeden pojazd był używany jako specjalna wersja do kładzenia mostów. W każdym razie niemiecka fantazja na czołgi przewożone ciężarówkami opłaciła się tylko częściowo, ponieważ wyniki ich użycia, jak sobie Niemcy później porównali co i jak, to one były mocno mieszane i nie za bardzo opłacało się kombinować z taką osobną jednostką. Jak zresztą czas pokazał, rozkaz przeformowania lekkich dywizji w dywizję czołgów mówi sam za siebie. No i 18 października 1939 roku druga oraz trzecia dywizja lekka stała się ósmą dywizją czołgów, a czwarta dywizja lekka dziewiątą dywizją czołgów. Warto tutaj także wspomnieć, że ani jeden czołg Panzer II w wersji D nie został utracony w Polsce, ale tutaj no wbrew pozorom nie oznacza to jego nadzwyczajnej skuteczności, tylko wskazuje nam bardziej na to, że używane były raczej rzadko. No i ostatecznie 8 marca 1940 roku wydano rozkaz wycofania ich ze służby, co oznaczało koniec ich historii, a przynajmniej w stanie, w jakim wyszły z fabryki za pierwszym razem. Mianowicie powróciły one tego samego roku do niemieckiej służby, ale w zupełnie innej formie, o której opowiem wam w kolejnym odcinku. Tak więc ode mnie to tyle, dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało, a mi zostało przygotowanie kolejnych odcinków, w których opowiem wam o reszcie wersji czołgu Panzer II oraz tego, jak wykorzystano jego podwozia, a zostało tego jeszcze sporo. Także do usłyszenia w następnym odcinku i trzymajcie się, cześć!